Sobotę i niedzielę odwiedzający przeworskie sklepy i hipermarkety mieli okazję podzielić się zakupionymi towarami i produktami z Polakami mieszkającymi m.in. na Ukrainie. Wielką pomocową akcję zorganizowali młodzi ludzie. Był tam Marek Cynkar.
Przed nami sztandar Przeworskich Patriotów. Co to za organizacja?
Organizacja powstała 1 sierpnia ubiegłego roku, rozpowszechniająca patriotyzm na przeworskiej ziemi. W grupie znajdują się głównie młodzi ludzie. Swoje akcje zapoczątkowaliśmy uroczystościami z okazji wybuchu Powstania Warszawskiego. Organizowaliśmy m.in. pomoc dzieciom na Kresach Wschodnich.
Tu przed jednym z przeworskich hipermarketów zbieracie dary dla Polaków na Ukrainie.
Wierzymy, że taka pomoc jest bardzo potrzebna. Chcemy pomóc. To są nasi ludzie, którzy przeżyli ogromne cierpienie wojen, wcześniej rozbiorów, ludobójstwa.
Rząd się tym bardzo nie interesuje, to ktoś im musi wreszcie pomóc, nie?
Rząd się nie interesuje.
No widzi pan, co się dzieje, nie? Nie będę więcej nic mówił. Tak i na Ukrainie przecież, tak i na Białorusi, czy na Litwie. Polacy są opuszczeni sami sobie praktycznie.
Trzeba wspierać ich, bo naprawdę im źle teraz jest. Dobrze, że młodzi ludzie się angażują w to, bardzo dobrze.
Chcemy pomóc tym ludziom, którzy są, no powiedzmy sobie szczerze, zapomnieni, są skazani na siebie i nie mogą liczyć na żadną pomoc z góry, z wyższych sfer. Naszymi skromnymi gestami nie jesteśmy jak bardzo zamożni. Chcemy ich po prostu wesprzeć. To jest inicjatywa naszego serca.
Dlaczego sądzisz, że Polacy mieszkający na Ukrainie są zapomnieni?
Widziałam zdjęcia, widziałam różne filmy, słyszałam również wypowiedzi. Ich los jest bardzo ciężki.
Takich akcji potrzeba, bo tam na Ukrainie jest naprawdę bieda i młodzież niech się w takie akcje bardziej angażuje.
Trzeba pomagać, bo to są nasze Polaki, nie? No tak uważam. Swoim trzeba pomagać.
O akcji o pomocy dla kresowiaków dowiedziałem się na portalu społecznościowym Facebook. Uważam, że naszym obowiązkiem jako Polaków jest wspomóc naszych rodaków na Kresach Wschodnich, to znaczy ludzi mieszkających na zachodzie Ukrainy, Białorusi, Litwy. Zbieramy dla nich datki, pozwolą godnie im spędzić święta.
Jest to wspaniałe, tym bardziej, że młodzi to robią. Nie dziwiłam się starszym ludziom, którzy pewne rzeczy już w życiu przeżyli, ale młodzi to jest wspaniała akcja. Bardzo się cieszę, że jednak coś robią.
Trzeba wspierać swoich. Nie wiem dlaczego nikt im nie pomaga, bo każdy dzisiaj zagoniony, każdy patrzy tylko na <laughs> swój interes, każdy goni za swoim, a nikt nie myśli, że im też jest potrzebna pomoc i bezpieczeństwo.
Trzeba pomagać, bo niektórzy żyją w skrajnej biedzie.
Ma pani wiedzę na ten temat?
Tak, mam znajomych, które jeździły tam na Ukrainę. Jechało koło gospodyń wiejskich z dziewczyny i ja się troszkę popytałam. Mówi, że bieda była straszna. Wozili wtedy odzież. Ci ludzie im bardzo dziękowali i mówili, że ciężko im jest. Nam też kiedyś pomagali, jak były przemiany w 80. latach.
Dowiedziałem się o tej akcji z plakatu wywieszonego na ogłoszeniach. Chciałem także wspomóc Polaków na Kresach, którzy też chcieliby godnie spędzić te święta.
Tak jak my w Polsce tutaj. To nie jest wiele dać jakiś produkt, mąkę, kaszę. Sytuacja jest bardzo ciężka, ponieważ nie wspomagają ich tamtejsze rządy. Nasz rząd powinien ich wspomagać, organizować dla nich paczki, ale tego nie robi. To muszą robić ludzie dobrego serca, patrioci.
Dowiedziałem się o całej akcji z plakatów rozwieszonych u nas w liceum w Przeworsku. Powiem szczerze, że wcześniej nie wiedziałem nawet o tym, że ci ludzie tak tam biedują, że mają ciężko, więc gdyby nie grupa Przeworscy Patrioci, w ogóle nie dowiedziałbym się o ich sytuacji, nie dowiedziałbym się o tej całej akcji i cieszę się, że mogę jakoś pomóc.
Jak te paczki dotrą na Litwę, na Ukrainę, na Białoruś?
Koledzy i koleżanki z grup patriotycznych pojadą właśnie na Ukrainę, na Litwę, na Białoruś i tam każdy rodak otrzyma paczkę.